Czy wciąż czujesz, że płomień życia w tobie się tli? Stworzyłem cię, byś żył w pełni, z duszą, odwagą i celem. Ale samo istnienie nie wystarczy. Trzeba być przebudzonym. A być przebudzonym to dbać o wszystko, co czyni cię sobą, umysł, ciało i ducha. Wiara jest latarnią, ale droga też musi być czysta. Twoje myśli kształtują każdy dzień. Twoje emocje budują albo burzą twoją ścieżkę. Dlatego chroń swój pokój. Strzeż swojego umysłu jak świętości, bo nią jest. Módl się ze mną, ale też oddychaj, śpij, wsłuchaj się w ciszę. Twoje ciało to świątynia, to narzędzie, to most między niebem a ziemią. Odżywiaj je z miłością, ruch traktuj jak dar, dbaj o siebie z szacunkiem. To ty jesteś strażnikiem swojego światła. Jeśli ta wiadomość poruszyła coś w tobie, jeśli chcesz na nowo rozpalić ogień wiary i siły, polub ten film, udostępnij go komuś, kto potrzebuje przebudzenia i napisz w komentarzu Amen. To twoja odpowiedź na moje wołanie, a ja będę z tobą na każdym kroku.